Nie wiecie o nim dosłownie nic. Nie widzicie naszych wspólnych zdjęć, też naszych wyjazdów i tak dalej. Wiecie o nim tylko tyle, ile widzicie w naszej relacji podczas streamów. Nazywanie mojej dziewczyny atencjuszką czy kimś, kto leci na fame, jest niedorzeczne,
Bo Marcin mógł tak czytać wtedy, co czytał z tego. Przygotował tą rozprawkę.
ponieważ dziewczyna od początku, kiedy nasza relacja stała się bardziej publiczna,
Szybciej w sensie, że...
Co jest złego w nazywaniu kogoś atencjuszką?
Tylko atencjusze się płaczą o to, jak ktoś ich nazywa atencjuszami.
No ta.
Tak jakby nazywać, nie wiem, szczura atencjuszem, że ze mną siedzi, na przykład. Jak on?
Wiadomo, że ja jestem atencjuszem, kurwa, nie?
No zamknij ryj. No jak on wie, że to nieprawda, to nie ma za co się obrażać.
Kurwa, my wszyscy jesteśmy jebanymi atencjuszami, no.
Ja nie wiem.
No jak to nie? Wolałbyś mieć, kurwa, 2 koła widzów czy 5 koła widzów?
<laughs> Ani to, ani to, wypierdalaj.
Taka streaming, no, żeby robić rzeczy, kurwa, śmieszne, no.
Ta, ja jestem atencjuszem. Ja lubię, jak mnie na przykład ktoś pochwali. No.
No ja też, kurwa.
Jak ktoś powie, ale fajnie zrobiłeś, fajny filmik. Ale to znaczy, że jesteś atencjuszem wtedy, tak?
No, kurwa, nie wiem, jaka jest definicja, bo to jest taka nowomowa, no nie ma chyba jakiejś definicji słownikowej tego słowa, no ale...
Osoba, która pożąda ciągłej uwagi, atencji, stara się zwracać na siebie uwagę otoczenia także w negatywny lub kontrowersyjny sposób.
To dobrze mówiłem.
Słowo ma charakter negatywny.
że nie będzie widać jej twarzy. Ponieważ jak później mi wyznała, już wcześniej dostawała groźby śmierci.
Ja też dostawałem. <laughs> No zamknij ryj, szczurze, strzałem.
Mi wyznała, już wcześniej dostawała groźby śmierci.
Ja też dostawałem, to w chuj śmieszne akurat. Jak ci...
Moja była też dostawała groźby śmierci i dostała depresji i przez to mi się związek skończył.
Mama?
I bardzo dobrze, bo to toksyczny związek był w chuj.
Kto? Twoja mama?
Była moja.
A, że dobrze się skończył. Oczywiście źle, że dostawała groźby śmierci.
No tak, no bo w sensie ona dostała takiej depresji, że przestała z domu wychodzić, siedziała w domu na piździe. No i stwierdziłem chuj, nie? Chuj z tym związkiem. I bardzo dobrze, bo był toksyczny. No trzeba szukać pozytywów, kurwa, w życiu. O co mu chodzi, kurwa?
No nie wiem, cicho, posłuchamy.
Oraz inne obrzydliwe wiadomości, którymi nie chciała mnie martwić. <clears throat> Zuza pojawiła się na streamie dopiero po zgłębieniu naszej relacji, ponieważ chciała pokazać mi
Głębienie raz chodzi o deep throat.
Jednym z najlepszych sposobów na pogłębienie relacji jest spędzanie czasu razem. Kiedy tylko możecie i macie ochotę, wybierzcie się na spacer, do kina czy do restauracji, Paramaxil. Nie u wszystkich to działa, tak jak u ciebie, zwyrodnialcu.
Tagging. <laughs>
Korzystacie z wyjścia jak najlepiej, dużo rozmawiacie i róbcie to, co oboje lubicie. To jest zgłębienie relacji, Paramaxil. Trochę cię doedukuję cię.
Ja wiem, co to znaczy, kurwa.
się
Widać, kurwa.
Jak coś, widzowie, dziewczyna zostawiła szczura, bo zaraził ją kiłą i rzeżączką.
czasu poświęcam na streamy, wręcz przeciwnie, zachęcała mnie, żeby
Nieprawda. Kiły nie miałem, rzeżączkę tylko przez chwilę.
<laughs> Miałeś rzeżączkę, ty kurwo brudna?
<laughs>
Ja pierdolę!